Czyli prawdopodobnie te trzydzieści pięć osób, które zjawiły się pod kolumną Zygmunta z flagami Unii Europejskiej, dostało za to najprawdopodobniej pieniądze.
trzydzieści pięć osób z flagami.
Przynajmniej tak twier-, tak twierdzi przynajmniej jeden z uczestników.
Tak, tak.
No dobrze. Ja opłacony.
Prosto z Moskwy pieniądze lecą do was.
Czyli, czyli dowiedzieliśmy się, dowiedzieliśmy się, proszę mnie nie bić.
Męczennika Ziemkiewicza.
Dowiedzieliśmy się. Do...
Chciałbym pozdrowić swoją mamę, może mnie ogląda.
Dobrze.
Za Ziemkiewicza.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy mamę.
Moskwa płaci wam, tak?
Czyli dowiedzie-, właśnie dowiedziałem się w ostatniej chwili, że Moskwa płaci.
Płaci wam Moskwa.
Czyli nie to nawet, że sam Donald Tusk zapłacił demonstrantom całej grupie trzydziestu pięciu osób, tylko podobno Moskwa.
Nie, nie, wam płaci, wam płaci Moskwa. Wam płaci Moskwa, wam, wam Republice płaci Moskwa.
Jest to wielkie zdziwienie, dlatego że nie miałem... Słucham? Słucham?
Kłamca, kłamca,
Jakieś leki biorą w dodatku.
Płaci.